Siemano, pacjent Asix xb88. Oczywiście urwany ogonek, raz już był sklejany. Dzisiaj będziemy dalej go naprawiać. Tym razem skleję go na włókno szklane. Wystarczy to teraz wyszlifować ładnie, przemaluję to troszkę, bo chciałem nowy kupić, ale po prostu tyle, co ja się uszukałem w internecie, nie ma po prostu nigdzie ani używanych, ani po prostu nowych, żeby kupić. Także wleciało teraz włókno szklane. No i zobaczymy, na jak długo to będzie. Coś więcej o tym motorku. Kupiłem go, chyba miał 5 motogodzin. Teraz ma 48. Wymieniłem w międzyczasie w nim handbary nowe, klamki nowe, bo tamte oczywiście się połamały, nowe gripy, linka od gazu, co jeszcze? Starter. No i oczywiście łożyska w tylnym kole, na lepsze były założone. Tamte były wybite i założone takie polskie. Zębatka większa, w oryginale jest chyba 54, nie, 45 zębów czy 46. Teraz jest założona 52 i powiem wam, różnica jest bardzo duża. Także jeżeli ktoś się zastanawia, to nie ma się nad czym dalej zastanawiać, tylko wymieniać po prostu na większą. <clears throat> Mogę podesłać linka, gdzie kupiłem zębatkę. Co jeszcze było wymienione? Łańcuch jest oryginalny jeszcze. Jeszcze trochę napinacza jest, także jeszcze go zostawiam. Na tamtej zębatce już brakowało napinacza, temu właśnie też wleciała ta nowa zębata. Wywalona ta osłona ogólnie z przedniej zębatki, bo strasznie się tam dużo syfu zbierało i po prostu nie dało się tego nigdy domyć. Także latam bez przedniej osłony na tą zębatkę. No i co, no i chyba tyle, nie? Tak to motorek się świetnie sprawuje. Aha, no i wszystkie łożyska były tutaj na kiwaczce wymienione, bo tam chyba przy 30 motogodzinach już też zaczęły być tam jakieś luzy, a jak już miałem tylne koło rozebrane, to zamówiłem też te łożyska igiełkowe, też to wszystko było powymieniane. Wczoraj też wymieniałem klocki tył, będziemy go odpowietrzać za chwilę. Oczywiście tłumik wybebeszony, strzela marchewami jak nie wiem, zawory są dobrze, jakby ktoś już mówił, że to zawory, bo sprawdzałem, zawory są idealnie. No i co? Tak to chyba mają przypadłość te motocykle, te Chińczyki. Sprzęgło zrobione pode mnie, też klamka ucięta. Tam akurat stoi Barton NX 150. To akurat była nówka sztuka kupiona. 8 godzin nalatane. Też wymienimy w nim olej. No i co? Też tutaj już były ciekawe przygody po paru godzinach, ale wszystko porobione, bo to są te oryginalne klamki, one się strasznie łamią i widzicie w sumie, jak to lata, nie? Dobra, ale dzisiaj zajmujemy się tym ogonkiem. Odpowietrzymy sobie ten hamulec tylni, bo <clears throat> byliśmy ostatnio w Dąbrowie Górniczej na torze. To było niesamowite, ale było mega fajnie. Jakby ktoś miał jakieś pytania co do motorka, jak się sprawuje i ten, to piszcie w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć.
No i co? Jedziemy z tym ogonkiem, szlifujemy to, ładnie pomalujemy. Kupiłem ogólnie takiego spraya do felg. Zobaczymy, czy to się będzie trzymać. Dobra, lecimy z tym. Ogólnie syfem się nie przejmujcie. Podejrzewam, że większość ludzi w garażu tak ma, ale na wiosnę, teraz mamy 24, czyli Wigilię. Oczywiście kubek z KTM-a jest, także jest dobrze. Ogólnie na wiosnę będziemy remontować ten garaż, już przystosowywać cały pod właśnie pod krosy. I zobaczymy. No. Łapcie timelapsa. Dobra, ja to mam w miarę pomalowane. Nie szlifowałem tego jakoś mega perfekcyjnie, bo tutaj na przykład nie chciałem szlifować środka, żeby jak najwięcej tego włókna szklanego było. Jeszcze raz to będę musiał przemalować. Okleiłem sobie te okleiny, no żeby ich nie zababrać. Ale coś widzę, że ta farba to taka bardziej z brokatem jest, z połyskiem. I tu na tym włóknie tak zbytnio nie chce siadać. No zobaczymy. Dobra, ale zanim to schnie, zajmiemy się tym tylnym hamulcem. Musimy go odpowietrzyć. Wczoraj wymieniałem klocki. Klocki są nowe. Hamować hamuje, ale nie hamuje tak, jak ja bym chciał po prostu. Więc musimy go trochę podpowietrzać. No i co? Działamy. Wczoraj się trochę z tym bawiłem, ale już nie miałem czasu więcej, żeby to dokładnie dokończyć. Także dzisiaj wracamy do tematu. Lecimy. Tak jak mówiłem, klocki były wymienione. Poprzednie wyglądały tak. <laughs> Sama blacha już. Ale to objechałem. Co, bierzemy ten klucz ósemeczkę. Gdziekolwiek on jest. To chyba ósemeczka jest taka lamitka. I pompujemy. Zobaczymy, co z tego będzie. Uuu, a coś by tu płynu nie było? No chyba jest. Albo i nie ma. Musimy to odkręcić, zobaczyć, czy tam jest w ogóle płyn. Tu, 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 tu. O, śrubeczkę sobie tu damy. Jedną. Dot 4. Tak przynajmniej tutaj chyba pisze, że to jest dot 4 musi być. Tak. Więc lejemy w opór. Chyba to dobrze robię. Coś tu hamuje już.
Powinien być dobry. Kołem nie ruszę. A zobaczymy go na biegu. Czy jak go odpalę, czy dam radę... O, mi chlapło w oko. Ja pier... O. Czy jak go odpalę po prostu? O, ssanie. Aha. I kopać. Ta kopka w ogóle w tych Chińczykach to jest jakieś nieporozumienie. No jak tu kopnąć z pozycji siedzącej? To jest masakra. Ta kopka to jest... Chuj z tym. Odpowietrzymy, skręcimy za dupek i później przejedziemy się. Tak to nic z tego nie będzie. Jeszcze raz najwyżej podpompujemy. Aha, no bo na początku wam mówiłem, co było wymieniane. Wymieniłem jeszcze ślizg łańcucha, bo tamten gdzieś dolny ślizg zgubiłem, ale to wiadomo, to kupiłem już całe, bo to się nie kupuje chyba w dwóch elementach. Tylko cały ślizg kupiłem i z tym jakoś nie było problemu, żeby to dokupić. No największy problem jest z tego, co widzę właśnie z tymi plastikami. No i trzeba sobie jakoś właśnie radzić. Tak jak właśnie widzicie, z włóknem szklanym albo coś tego typu, Benz. Śmigniemy jeszcze tym brake cleanerem, żeby tu nic nie było na tarczy tłustego. Łyk. O. Pięknie. Zauważyłem jeszcze właśnie, że ta osłonka mi też pękła. Więc spróbujemy ją tu polutować tym właśnie do plastików taką zgrzewarką. Tak. O, o, o. Nie obrabiaj się. Nieładnie, tak? No tak, bo jak jest w środku zawalone. Ja pierdzielę. Muszę to ten środek czymś przeczyścić, żeby się do końca nie obrobiła. O, poszło. Fajnie. Damy ją potem tutaj, po zewnętrznej. W razie czego. No i co? No i tu mi to właśnie pękło trochę. <clears throat> Ale nie pękło całe, tylko ułamało się kawałek. W każdym bądź razie bierzemy tą zgrzewareczkę. No i próbujemy. Prądiczku.
I próbujemy. To działa na takiej zasadzie, że po prostu wkładamy to w to urządzenie jak lutownica. Tylko że potem ta końcówka zostaje właśnie w plastiku. I w miarę powiem wam, że to fajnie trzymie. <clears throat> Tylko no wiadomo, jak przywalicie w coś, no to tak czy siak pęknie. No i teraz jak macie takie właśnie wystające, to w zestawie są takie obcinaczki. No i po prostu to odcinacie. No, tak to wygląda. Trzymie się też całkiem ok. I przykręcamy i tyle. Co by wam tu jeszcze opowiedzieć o tym motorku? No z tyłu wleciał tublis, bo kiedyś mi, jak jechałem, obróciło mi dętką, urwało wentyl. <clears throat> Także nie zastanawiałem się długo. Wleciał po prostu tublis na tylną oponę. No, z przodu dętka. Nie wiem jaka, chyba jest jeszcze ta oryginalna. Bynajmniej ja nie zmieniałem, a kupiłem go całego w miarę świeżego. Więc z tyłu jest tublis. 0,8 bara chyba w środku. Jest cały czas. I powiem wam, no o wiele lepiej się jeździ. A jeszcze kluczyk dziesiątka. O wiele lepiej się jeździ na niższym ciśnieniu, no wiadomo, lepsza przyczepność, lepiej klei niż na takiej twardej oponie oryginalnej z dętki. No ale też mam w razie czego zapasową dętkę już kupioną, bo to nie wiadomo, no ale tak jak mówię, no, <clears throat> nie zastanawiałem się długo, czy dętka, czy tublis, no bo to wiadomo, dużo opinii. Fakt faktem śmieją się, że tublis do Chińczyka, no to wiadomo jak opinie, ale ja też się dopiero uczę, też nie jestem jakimś pro-riderem. A znowu też dużo to nie wyniosło, bo chyba tam 400 parę groszy dałem. Trochę się pomęczyłem z zakładaniem tego tublisa, ale drugim razem już będzie łatwiej, bo już wiem co i jak, także jak kogoś stać, polecam tublisa do Chińczyka nawet z tyłu. A jak nie, no to wiadomo, dętkę tam jakąś grubą kupicie za parę groszy, tam do stówki czy ile i też będziecie latać, nie? No coś kosztem czegoś, tak jak to mówię. Dobra, no i tu mamy elegancko to zrobione, fajnie się trzymie, myślę, że jeszcze trochę polata. Tak to lata, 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 lata. No i co, zobaczymy <clears throat> na ten ogonek, czy to trochę przeschło. No w miarę to fajnie chyciło. Maśniemy jeszcze raz. Już powinno być. I będziemy składać. Dobra, w miarę to fajnie powysychało. <laughs> Nie jest to jakoś petarda zrobione, ale nie o to w tym chodzi, żeby to miało wyglądać, tylko żeby to miało, żeby się to trzymało po prostu. I co, bierzemy się za skręcanie. Tu jeszcze mi to wypadło. Także łapcie timelapsika i skręcamy.
Motorek mamy złożony. Wyszło to tak. Wydaje mi się, że to jest ok, biorąc pod uwagę to, że on już był dwa razy złamany, także jest ok. No poskręcałem, wszystko fajnie, w tym już łańcuch też naciągłem. Wydaje mi się, że wszystko jest ok. No teraz go wyprowadzę, przejedziemy się trochę, zobaczymy jak z tym hamulcem tylnym. Niby teraz hamuje ok, no ale zobaczymy, nie? No, tak to wygląda, gotowe na sobotę, bo w sobotę jedziemy do Mszanej, tak jak już mówiłem, na ten tor tam. No i zobaczymy, jak sobie będzie dawało radę. Także oczekujcie nowego filmiku z Mszanej. Zobaczymy, jak to będzie. No i co? Trzymajcie się i do następnego. Aha, no i właśnie, nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji, żeby was nie ominęły nowe materiały. No i zapraszam do następnych odcinków.